Witajcie, omówimy dzisiaj sobie dość kontrowersyjny temat, mianowicie porozmawiamy o obciąganiu. Mam tutaj taki obciągacz do tarcz, ściernic inaczej mówiąc, i jest to obciągacz z Chin. Jest on dosyć tani, a jak widać warstwa tego materiału ściernego jest dosyć spora. Ok, przyjrzyjmy się, jak wygląda tarcza przed obróbką obciągania. Tak to się nazywa. Jeżeli nie wierzycie, sprawdźcie sobie w słowniku technicznym. No i cóż, zobaczmy, jak przebiega taki proces. No, film jest przyspieszony, ale jak widać w krótkim czasie udało mi się bardzo ładnie wygładzić tą tarczę. I powiem szczerze, że ten obciągacz jest bardzo dobry, bo zostawia dosyć gładką powierzchnię. Niektóre obciągacze, szczególnie te, które y, działają na zasadzie jakby wykruszania tarczy, no to potrafią zostawić powierzchnię bardzo chropowatą. No i potem podczas ostrzenia narzędzi jest widać takie wcięcia. Tutaj postaram się Wam pokazać, z czego składa się taki obciągacz. Po prostu są to drobinki diamentu yy, zalane jakąś masą. Często to jest taki jakiś brąz czy coś takiego. Tutaj ciężko powiedzieć, co to jest za materiał. W każdym razie te ziarenka są właśnie w takiej masie. I jeżeli ktoś ogląda mój film o ostrzeniu wierteł, to tam używałem takiego obciągacza właściwie maszynowego, bo takiego jeszcze wtedy nie miałem. No i było to niewygodne, może nawet niebezpieczne. O, tutaj właśnie widać dokładnie, jak teraz ta tarcza wygląda i postaram się Wam pokazać, że podczas ostrzenia czy szlifowania yy, powierzchnia potem jest dosyć właśnie ładna. Nie ma takich głębokich wżerów, jak to po niektórych obciągaczach. Oczywiście obciągać możemy też tarczę do węglików spiekanych. Tutaj jak widać jest tarcza do węglików spiekanych, nie ma z tym najmniejszego problemu. No i tak jak mówiłem w filmie o ostrzeniu wierteł, jak jeszcze nie widzieliście, to link będzie w opisie. A propos linków, oczywiście link do tego obciągacza też jest w opisie. Wracając do ostrzenia, to obciągnięcie tarczy przed prawidłowym naostrzeniem narzędzia jest bardzo ważne, ponieważ widzieliście, te bruzdy odwzorowałyby się nam niestety na powierzchni naszego narzędzia, niszcząc nam całą geometrię ostrza. Teraz jeszcze taka uwaga bez-, o bezpieczeństwo. Po obciągnięciu tarczy, no wiadomo, zmniejsza się jej średnica i warto jest sunąć stopkę jak najbliżej tarczy. No mi tutaj jedną ręką trochę niewygodnie to jest zrobić, ale przysuwamy tak, żeby szczeliny praktycznie nie było między tarczą. I potem po takim zabiegu jeszcze obróćcie sobie tarczę ręką, żeby sprawdzić, czy, czy nie obciera o stopkę.
Jeżeli zostawicie taką szczelinę, no to bardzo prawdopodobne, że podczas jakiegoś ostrzenia czy szlifowania jakichś elementów po prostu wciągnie Wam element między tarczę a tą stopkę. Jeżeli stopka jest prawidłowo dosunięta, to praktycznie nie ma takiego niebezpieczeństwa. Korzystając z okazji, przypomnę Wam o festiwalu majsterkowania we Wrocławiu, na którym widzimy się i myślę, że uda mi się zorganizować tam właśnie warsztaty z ostrzenia wierteł. Tak więc zapraszam Was do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!